Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I na początku chciałabym się zwrócić do jednej osoby, którą mam na myśli, która prawdopodobnie ogląda ten film. Chciałabym Cię bardzo serdecznie pozdrowić z mojego nowego salonu. I możesz sobie teraz oglądać, jak to tutaj u nas wszystko wygląda i jak tutaj ogarnęliśmy ten pokój. I oczywiście Wam, drodzy widzowie, też go pokażę właśnie w tym momencie, bo na ten moment jest super. Mega mi się podoba, na nasze możliwości dużo zrobiliśmy. Ogarnęliśmy, mamy większą przestrzeń do życia. Jeszcze nie jest wszystko dokończone, bo potrzebujemy paru mebli, ale to z czasem, nic na szybko. Pozbieramy sobie pieniążki na spokojnie i kupimy wszystko, co nam potrzebne. No i zapraszam Was serdecznie do oglądania tego vloga. Nasz salon teraz wygląda w ten sposób. Komputer przeniesiony wstępnie, go miało tutaj nie być. Miało być też inne biurko, no ale cóż, wywieźliśmy. Nie chce mi się tutaj wdrażać w szczegóły, bo nie ma tutaj sensu. Wywieźliśmy, żeby po prostu nie mieć problemów. Koniec, niech osoby, które miały te meble, niech sobie po prostu radzą z tymi meblami. Więc tak, biurko całe tutaj przyszło. Jeszcze ściągnęliśmy z góry, ze strychu tą nadstawkę taką do tego biurka i postawiliśmy sobie drukarkę, więc mamy teraz taką przestrzeń ala biurową. Kanapa, którą zasłoniłam narzutą, bo ona jest strasznie brudna, poplamiona. Chciałabym ją wymienić. Szukam jakiegoś innego modelu na takie dwie osoby, nie na trzy, bo to jest kanapa na trzy, ale chciałabym, żeby kanapa na dwie osoby była rozkładana, żeby można było tutaj spać, jak na przykład goście przyjdą, albo jak przyjdzie czas na drugie dziecko i dzieci dostaną tamten nasz pokój, a tutaj będziemy my spali. Kącik małej na ten moment wygląda tak. Też będzie zmieniony troszeczkę, ale już ma więcej przestrzeni. No i nasza przestrzeń RTV, nasza komoda, w której są pochowane różne rzeczy, piękna monstera, która nam się pięknie rozrosła, naprawdę. Telewizor, komputer, router. Tutaj jest jeszcze część, która jest nieidealna i kwiaty na parapecie. Tutaj też mamy półeczkę. Więc ten kącik jeszcze jest nieidealny, ale to się ogarnie w swoim czasie. Też ten fotel trzeba będzie wywalić. No i naprawdę jest tutaj tak fajnie jasno, tak dużo przestrzeni dla małej, żeby się po prostu pobawiła, no i też troszeczkę dla nas. No i też prościej się na przykład ogląda telewizję. Tak nie Nie z kątu, tylko właśnie na wprost, jest o wiele prościej i naprawdę mega mi się podoba. No i ten też kolor ścian nie jest już taki żółty, jaki tam oni wybrali, tylko właśnie taki chłodny, nam po prostu bardziej pasujący, ale tak jak mówię, jeszcze nie jest idealnie, ale na ten moment jest naprawdę super i cieszymy się po prostu z tej przestrzeni, którą mamy w tym momencie. I może przejdziemy teraz do naszej jadalni, która w ogóle nie jest idealna, ale na ten moment ujdzie. No i jadalnia wygląda tak. Ja bym stół zmieniła, krzesła wiadomo, lustro na ten moment musi tak być, bo nie da się go powiesić w tym miejscu, ale mimo wszystko otwiera to przestrzeń, więc no sporo jest tutaj rzeczy, które trzeba ogarnąć, ale na ten moment mamy chociaż gdzie jeść. No a wracając do dzisiejszego dnia, mamy dzisiaj 1 maja i niby według moich planów miałam zacząć nagrywać vlog maj, czyli comiesięczne filmy. Ale podjęłam taką decyzję, że nie będę w tym roku nagrywać vlog maju, bo nie dam rady czasowo. Po prostu nie dam rady, bo tu praca, tutaj ogarnięcie dziecka, wiecie, oczywiście kiedy będę miała wolne, będę się starała dla Was nagrywać, bo trzeciego też chcę dla Was nagrać, ale nie wiem, czy zostanie to połączone z tym vlogiem, czy też nie. Zobaczę, tak jak mówię, wszystko wyjdzie w praniu, ale niestety vlog maju nie będzie w tym roku. Ja najczęściej zaczynam pracę o 14 albo o 12 na przykład, teraz w tym tygodniu 10 i ciężko by mi było, wiecie, zacząć rano, a potem po 18. Ja też jestem padnięta po całej pracy, więc nie dam rady po prostu. Fizycznie i psychicznie też to troszeczkę by mnie kosztowało, bo nie mam tyle siły już na przykład kolejnego dnia, żeby coś ogarnąć i no wiecie, kolejnego dnia na przykład nic się ciekawego nie dzieje, przed pracą też się nic ciekawego nie dzieje, sprzątam, ogarniam, jem śniadanie i po prostu jadę do pracy, więc no to się po prostu nie da. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale chciałabym mimo wszystko często dla Was w tym miesiącu nagrywać. No i za parę minut powinni przyjechać goście, ponieważ robimy dzisiaj grilla. Przyjeżdża Zuzia z córeczką i przyjaciel Bartka. Robimy sobie po prostu grilla. Niestety moi rodzice nie mogli przyjechać, Hania też nie mogła, więc no takie małe grono. Oczywiście moi teściowie <laughs> też fizycznie są na grillu. Dzieciaczki się troszeczkę pobawią, pokorzystają. Wyciągnęliśmy też tipi, które mała dostała na roczek, które no tutaj nie ma totalnie miejsca, więc to troszeczkę nietrafiony prezent, ale pokorzystam może przez te 3 miesiące. Gdybym miała oczywiście większą przestrzeń, no to może bym to dała, może do pokoju dzieci właśnie dam, ale na ten moment to po prostu był nietrafiony prezent. Dlatego ja już schodzę, bo Bartek już jest z małą na dworze. Rozłożyliśmy właśnie to tipi. Trzeba ogarnąć tam, wiecie, talerze, nakrycia, coś w tym stylu chyba.
Chyba. No i ściągnąć oczywiście jedzenie, które kupiliśmy i ogarniemy tą majówkę. <laughs> Prawie majówkę, bo jutro, czyli drugiego, idę normalnie do pracy.
It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go.
Witajcie w piątek, jest godzina 11:25, a my się zaraz z Bartkiem i z mamą wybieramy na rower. Tylko <laughs> sosny tak pylą, że Bartek musi umyć najpierw nasze rowery, a ja ogarniam tutaj ten koszyk. Będę go właśnie przecierać mokrymi chusteczkami. No i oczywiście muszę nas spakować, bo w planach jest pojechanie nad jakąś wodę, czyli w razie W rzeczy do przebrania dla małej, pieluchy, takie klasyczne rzeczy, plus mleko i jakieś właśnie jedzenie, nie? Żeby wziąć. O Jezus Maria, jakie ja kiepskie chusteczki wziąłem. O, masakra. No dobra, trudno. Nie mogła... Musiałam wziąć na Cito chusteczki nawilżane, bo oczywiście dzisiaj wszystkie sklepy zamknięte, bo jest 3 maja, a chusteczki, które mieliśmy, nie starczą nam do jutra. No a te już tak słabo jakości naprawdę, bo aż piana się robi. No ale cóż, mama będzie musiała wytrzymać, w razie czego w sobotę kupimy i tyle. A te wykorzystamy właśnie do tego typu spraw, właśnie do jakiegoś tam czyszczenia i tak dalej. Chciałabym jeszcze spakować może jakieś właśnie kanapki, ale to też tak może, bo jednak wrócimy na obiad. Też liczymy na to, że mała nam w foteliku nie zaśnie, bo nie powinna zasnąć w foteliku. No jak zaśnie, no to trudno się mówi.
Tak, przecież nic z tymi nie zrobię, ale nie powinna zasypiać w foteliku. No, dobra, jest w miarę czysty. Jeszcze tu. O. No i ten pokrowiec. Ten vlog będzie z 2 dni, czyli cały majówkowy. Wczoraj wam nie nagrywałam, bo byłam w pracy, więc też tak ciężko. Jutro też nie będę dla was nagrywać, a w niedzielę idziemy na pewną uroczystość, ale to dowiecie się już w niedzielę na vlogu, bo będę chciała nagrać z tego vloga i nie chcę wam na ten <laughs> moment mówić, co to za uroczystość będzie. Tak, więc też wtedy będę nagrywała dla was, to będzie piąty, a później to nie wiem, bo przyszły tydzień, bo w przyszłym tygodniu mam wolny tylko wtorek i chyba niedzielę. No a tak to jest pracowicie. Później, po tym tygodniu robi się luz. Już jest spokojnie, potem tylko szykują się tam 3 dni pod rząd pracy, czyli tam chyba będzie czwartek, piątek, sobota pod rząd, a potem chyba w piątek lub czwartek, coś takiego tam jest, więc dużo luzu, ale ten tydzień i kolejny no jest dosyć sporo pracy. Dobra, idę ogarnąć sobie tutaj ten koszyczek i jedziemy na rowery, miło spędzić rodzinnie czas, a oczywiście Was zabieram z nami.
It's been so cold without you here. We barely.
No, zasnęło nam dziecko, tak?
Tak.
No, śpi. Dojechaliśmy, tylko że właśnie mama nam zasnęła. Dosłownie tutaj, jak już szłam z tym rowerem, to odleciała. Niestety. Więc teraz na dobrą sprawę jesteśmy uwięzieni, tak? Póki się nie obudzi. I nawet nie pokorzysta z tej wody. Tu mamy taką wodę, taką rzeczkę. Wiecie, żeby tylko chociaż sobie nogi zamoczyła, nie? I tyle. No ale cóż, to też nie mogliśmy jechać później. Że potem, po 15 to by zaczęły gryźć meszki i już nie byłoby fajnie, moglibyśmy sobie posiedzieć, a tak to sobie siedzimy i tak.
Chciałaś wodę, masz wodę. <laughs>
Ale jeszcze wiesz, nie jest tak super ciepło, żebym mogła wskoczyć do tej wody.
Tego ci nie powiem.
Poza tym nie wzięłam kostiumu.
No więc teraz dzisiaj będziemy chillować. Wzięłam Pringlesy, wzięłam batona i o. I czekamy, aż dziecko się nam obudzi.
We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you.
Jestem właśnie w trakcie montażu tego vloga i chciałabym się z Wami na dzisiaj pożegnać. Chciałabym Wam też powiedzieć, jaka była fajna reakcja małej na taki duży zbiornik, na taką rzekę, powiedzmy, z tym błotem, z tym mułem. Chyba nam rośnie mała taka księżniczka, gdzie tylko czysta woda, bez żadnego piachu, bez żadnego mułu, bo jak tylko weszła i poczuła, że wiecie, ma ten muł między palcami, to podniosła tą nogę z taką jedną kropeczką właśnie tego mułu i stała tylko na jednej nodze, <laughs> żeby jej wyczyścić nogę, nie? Więc rośnie nam mała księżniczka, gdzie tylko basen i ewentualnie morze. Bo wiadomo, morze powiedzmy jest bardziej czystsze, powiedzmy, od rzeki. Nie ma tego syfu, tego mułu, powiedzmy, tak, między nogami, który no nie jest przyjemny, no uznajmy. Bartek teraz jest z małą na dworze, żebym mogła po prostu zmontować ten vlog dla Was. I jeżeli dobrze pójdzie, dogram tylko to, zmontuję, zacznę renderować. Może jeszcze dzisiaj się pojawi. Nie wiem. Kolejny vlog, tak jak Wam mówiłam, będę nagrywać w niedzielę. Jutro odpuszczam. W niedzielę będzie kolejny, ale tak się zastanawiam, czy filmy w maju nie nazwać vlog maj. Czy po prostu vlog. Dajcie znać w komentarzu, w razie czego zmienię, ale nie jestem pewna. No bo tak jak mówię, nie będą to codzienne filmy, tylko wyrywkowe. No dosłownie to będzie kilka vlogów w tym miesiącu i chyba jednak jestem ku opcji nazwania po prostu vlog niż vlog maj. I tyle, bo we vlog maju, w codziennych vlogach, w tych miesięcznych właśnie vlogach, vlog maj, vlog marc i tak dalej, chodzi o to, żeby relacja była codzienna, ewentualnie dwu-, trzydniowa, ale żeby z tych kilku dni była, tak, jeden vlog sklejony z 3 albo 4 dni, tak, a ja nie chcę czegoś takiego <laughs> robić, nie chcę nagrywać, kiedy jestem w pracy, no bo tak jak już mówiłam, nie mam na to tak siły i nie chcę robić tego po prostu na siłę, bo nie będzie to przyjemność. Wtedy nie nagrywałam Z przyjemnością chciałam Wam pokazać po prostu, jak ta nasza majówka u nas wyglądała. Wiem, że dużo Wam nie pokazałam, no ale tak się przyjemnie siedziało, tak spędziliśmy super tą majówkę, że nawet nie chwytałam za telefon albo za aparat. Ale w niedzielę chciałabym nagrać dla Was kolejnego vloga i myślę, że się pojawi we wtorek, kiedy będę miała wolne, żeby zmontować właśnie ten film. Więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!